Pewnie słyszeliście, parę dni temu była afera. To jest to, to właśnie skutki tego, jeżeli ktoś nie bierze odpowiedzialności za dane, czyli nie, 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 nie troszczy się o ten governance. Za sekundkę tylko jeszcze skończę myśl. Google w Stanach Zjednoczonych podłączył silnik generatywnej sztucznej inteligencji do wnioskowania e, i podawania odpowiedzi, wyciągania tak właściwie kontekstu z pytania. I było szereg przykładów, kiedy użytkownicy wpisywali mam depresję, jaka jest najlepsza metoda, a Google podsuwał odpowiedź, że według grupy użytkowników na Reddicie najlepszym sposobem na twoją depresję jest skok z mostu Golden Gate. I takie odpowiedzi, takie odpowiedzi, to jest właśnie brak, e, brak należytego wdrożenia sztucznej inteligencji, e, brak wzięcia odpowiedzialności za moduł sztucznej inteligencji, który się wdraża. A czemu my tu jesteśmy, zaraz wam wyjaśnimy.
Przede wszystkim chciałem się przedstawić. Adam Karaszewski, reprezentuję dział Storage. Jest ze mną Tomasz Frender, który odpowiada za rozwiązanie Fusion w całym regionie, więc można zadawać mu trudne pytania. Raczej sobie poradzi. Ja od, od, od strony sprzedażowej będę w stanie w razie czego pomóc Wam w jakieś określenie budżetów, czy też poprowadzić, skąd ściągnąć wersję demo i tak dalej. Słuchajcie, chcemy, chcemy trochę bardziej podrążyć temat historyczny sztucznej inteligencji i I B M-a. Słuchajcie, historia I B M-a zaczęła się od pamiętnej rozgrywki w szachy z Garry Kasparowem. To był dziewięćdziesiąty szósty rok. Żeby było śmieszniej, to pierwszą grę wygrał I B M, ale Kasparow szybko się zorientował, w jaki sposób ten komputer sobie myśli. No i generalnie okazało się, że całą rozgrywkę, całe podejście Kasparow zdecydowanie wygrał. I B M-owi zajęło kolejny rok, żeby się poprawić, nauczyć, dopisać, doszkolić. I przy pomocy tak naprawdę mistrzów szachowych, programistów i tak dalej, został dopracowany komputer, który nazywał się Deep Blue. No i w dziewięćdziesiątym siódmym roku definitywnie Kasparow został pokonany przez komputer. Żeby było śmieszniej, to on do dzisiaj bardzo mile wypo-, wypowiada się na temat, w ogóle pierwsze jego wrażenie było takie, że był w lekkim szoku. I żeby było śmieszniej, to I B M wygrał dlatego, że w pewnym momencie podczas rozgrywki e, była sytuacja, w której komputer nie do końca był pewny, jaki ruch wykonać, co powinien zrobić, żeby zaszachować tego mistrza szachowego. I zrobił ruch bezpieczny, to znaczy, który niczego nie wnosił, ale nie zagrażał, jak gdyby nie, nie, nie spowoduje porażki. I Kasparow zbaraniał, po prostu po-, powiedział po fakcie, że on zakładał, że komputer wymyślił jakiś ruch, którego on nie widzi, nie rozumie. I wybił go z rytmu. I tylko i wyłącznie dlatego pokonaliśmy go. Przynajmniej tak twierdzi Kasparow dzisiaj. E, w tym momencie on się wypowiada trochę z większym szacunkiem na temat, e, sztucznej inteligencji i w ogóle Watsona. E, tak naprawdę stwierdził coś ciekawego, że w dwa tysiące piątym roku, e, sztuczna inteligencja czy komputery jak gdyby prze, prze, <laughs> przepraszam, wyprzedziły człowieka. Czyli jeżeli nauczymy komputer jakiejś konkretnej rzeczy zamkniętej w ramach, to człowiek nie jest w stanie już go pokonać. Oczywiście Kasparow też powiedział, że gra w szachy to też są emocje i że to, to nie jest do końca tak, że komputer umie grać w szachy, bo nie jest w stanie tych emocji wytworzyć. Więc mówię, całkiem fajna ciekawostka. Jeszcze lepszy był teleturniej Jeopardy, czyli po polsku Vabank, już Artur wspominał o tym. To był dwa tysiące jedenasty rok, kiedy komputer został dopuszczony przez twórców um, teleturnieju do zagrania, że tak powiem, w tymże. No i wygrał. To są tak naprawdę dwa takie kroki milowe. dwa tysiące jedenasty rok. Zobaczcie, ile czasu minęło do dzisiaj, a I B M nie próżnował, więc jesteśmy zupełnie w innym miejscu, o którym dużo powiedział dzisiaj Artur. E, trzeba brać pod uwagę to, że my musimy się nauczyć okiełznać, panować, kierować tą sztuczną inteligencją, ale niekorzystanie z niej byłoby głupotą. Tak samo w biznesie, jak i w życiu prywatnym. E, przekażę pałeczkę koledze, bo czas przejść na kolejny slajd.
Tak, a teraz troszeczkę o rozwiązaniach, żeby wam zademonstrować, że I B M to nie tylko fenomenalny software, ale także bardzo ciekawe rozwiązania. Sami doskonale wiecie, że jeżeli myślimy o sztucznej inteligencji, to przede wszystkim myślimy już o konteneryzacji, myślimy o mikroserwisach. Jeżeli myślimy o mikroserwisach, naturalnym ruchem jest OpenShift. Jeżeli myślimy o OpenShifcie, to też naturalnym rozwiązaniem teraz jest też firma I B M, kojarzy się. Jeżeli myślimy o tych wszystkich modułach razem połączonych, wychodzi nam OSEC, czyli partner, który wspiera wdrożenia i, i, i pomoże wam nie tylko zrozumieć, ale także i pomacać te rozwiązania. I teraz tak, sami doskonale sobie zdajecie sprawę, no bo jesteście na konferencji OSEC'a, jesteście ekspertami od OpenShifta, gdzieś z tym OpenShiftem walczycie i e, użytkujecie, jak szereg znamienitych funkcjonalności wam daje OpenShift. Nie tylko kwestia instalacji rozwiązań mikroserwisowych do sztucznej inteligencji, ale także wykorzystywanie tego OpenShifta na szeroko rozumiany e, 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 inny sposób w naszym biznesie. I wiecie też, jak, jak się buduje rozwiązania kubernetesowe, wiecie, jak się buduje rozwiązania klastrowe, kubernetesowe. E, musimy mieć mastery, musimy mieć workery, jak w każdej szanującej się korporacji, czyli mamy dyrektorstwo i mamy pracowników, którzy wykonują całą robotę. Jeżeli zdecydujemy, jakie workery, jakie mastery, potem musimy to ograć siecią, potem musimy do tego podłączyć storage. Mamy szereg różnego rodzaju wątpliwości i e, wyzwań, które musimy rozwiązać. Na samym końcu okazuje się, że jeżeli to wszystko już połączyliśmy, dobrze by było mieć backup z restorem, bo sam backup to bez restora nie ma sensu, więc jeszcze musimy mieć to, musimy to wszystko sprawdzić, potem to jeszcze chcielibyśmy mieć H A I D R, to czyli kopiujemy to rozwiązanie, a na sam koniec okazuje się, że e, ktoś musi nam to wszystko zintegrować, nie jedna firma, a prawdopodobnie parę firm, bo bierzemy różne, różne produkty z różnych półek w sklepie e, i, i, i różne komponenty łączymy w sobie i na koniec dnia nie ma nikogo, kto byłby wam w stanie dać wsparcie na całość. A jeżeli łączymy komponenty software'owe z hardware'owymi, uwierzcie mi, powstają problemy interkompatybilności między komponentami, zawsze jakieś zagwozdki wydajnościowe powstają, no i wtedy powstaje problem i, i, i osiem lat pracowałem w serwisie W konkurencyjnej firmie na H. Um, Pierwsze, czego mnie nauczyli, to było to, że to nie jest hardware, to jest software, to nie jest software, to jest hardware. I taki niezdrowy ping-pong powstaje i potem z tymi problemami nie możemy walczyć. I tu przychodzi dość ciekawa platforma I B M-owa w bardzo dużej współpracy i partnerstwie z Red Hatem. Stworzyliśmy moduł integrujący platformę do mikroserwisów i do wirtualizacji od razu ze storage'em persystentnym, no bo najlepiej mieć storage persystentny, żeby dane nam nie ulatywały. Na dzień dobry, oprócz storage'u persystentnego dostajemy mechanizmy backup i restore działające, mechanizmy backup i restore, możliwość tworzenia środowisk wysokiej dostępności, czyli H A i oczywiście zabezpieczanie naszych danych w formie D R-owej, a jeszcze jako dodatek, tak w ramach szczodrobliwości, dodajemy silnik intensywnego wyszukiwania danych i katalogowania danych, których używacie pod OpenShiftem na storage'u podłączonym persystentnym pod OpenShifta. Czyli znacznie sprawniej wyszukujecie dane, znacznie sprawniej je indeksujecie, nadajecie własne metadane i tagi do swoje, na swoje dane, żeby się przenieść z nieustrukturyzowanych bardziej w kierunku ustrukturyzowanych danych. I ma efekt uboczny, że wyszukuje też duplikaty danych, czyli tak właściwie czyścicie sobie swój własny storage, i czyli my jako dostawcy storage'u, no może nie powinniśmy o tym mówić zbyt głośno, a no ale chcemy być w pełni transparentni, czyli tak właściwie oszczędzacie miejsce na storage'u i możecie tknąć w nie nowe życie. I taki Fusion przychodzi w formie appliance'u. Sami widzieliście graf, jak się wdraża OpenShifta. Super sprawa, ale de facto przy dużych rozwiązaniach może to zająć trochę czasu, bo musimy pozyskać sprzęt, musimy to zintegrować, musimy to wdrożyć, musimy to przetestować. E, czy można to zrobić sprawniej? Można. Czy można to zrobić w jeden dzień? Można. Wybieracie gotowe rozwiązanie, przyjeżdża taki appliance do was, oczywiście podłączacie, odbieracie dostawę na początku, no bo de facto musi wjechać do środka, podłączacie do prądu, bo urządzenie elektryczne podłączone do prądu zwyczajowo działa lepiej i po podniesieniu wajchy zasilania w ciągu jednego dnia wrzucacie swoje kontenery produkcyjne. I czy tu mówimy o konteneryzacji standardowej, takiej biznesowej mikroserwisy, czy mówimy o Watsonxie, o modułach sztucznej inteligencji, czy mówimy o wirtualizacji jako świetna druga noga. Wy sami wiecie, co się dzieje teraz z VMware'em, co Dell zrobił, co Brocade z Broadcom zrobił, jak klienci są szczęśliwi z tego subskrypcji i list price'ów. I de facto jest tak, że e, świetna druga noga, żeby zbudować solidne rozwiązanie. Nie mówimy, że VMware jest zły, no bo de facto jak coś działa, no to czemu, czemu tego nie używać? Ale de facto jest tak, że można, można coś mieć lepiej, można coś mieć efektywniej, a zwłaszcza kosztowo. E, ale nie musimy iść w appliance. Jeżeli już mamy OpenShifta, mamy wiele klastrów OpenShiftowych, myślimy, jak scentralizować nasz, nasz storage, jak e, zintegrować to wszystko łatwo z backupem i restorem, jak dać jakąś dodatkową funkcjonalność, możemy iść w wersję software'ową. Instalujemy to jako operatora pod OpenShiftem i już momentalnie po instalacji w Operator daje nam możliwość nie dość, że podłączenia persystentnego storage'u, to jeszcze na, od razu otrzymujemy backupy, restory, zarządzamy projektami, namespace'ami, wszystkim tym, co jest pod OpenShiftem.
Czyli można powiedzieć, że wdrożenie H C I, czyli tej wersji appliance'owej, zajmuje tyle samo czasu, co wdrożenie na chmurze, o której mówił Artur. Z małą różnicą jeszcze trzeba dostarczyć. <laughs> Czyli czas dostawy dochodzi, ale tak naprawdę i też projekty chmurowe wymagają przygotowania, więc można powiedzieć, że to jest alternatywa dla wejścia w chmurę, jeżeli chodzi o czas wdrożenia, albo oczywiście możemy na swoich własnych kostkach, sprzętach, które mamy, użyć wersji tej software'owej, o której powiedział Tomek.
No i to jest też świetne rozwiązanie, jeżeli szukamy, yy, szukamy czegoś, co by stało u nas w środku. No chmura jest, daje szereg różnego rodzaju możliwości, sami wiecie, ale czasami jest zagwozdka, jeżeli coś wrzucimy do chmury, jakieś dane, no to czy te dane możemy usunąć i kto do tych danych będzie miał dostęp. Jeżeli musimy mieć black boxa, jeżeli musimy mieć pudełko u nas, bierzemy taki appliance, integrujemy z kartami graficznymi, integrujemy z workerami, masterami, wszystko jest preinstalowane fabrycznie, wjeżdża na site i w ciągu, w ciągu jednego dnia macie gotowego, gotowego OpenShifta ze wszystkimi modułami. Na obecną chwilę karty NVIDIA, ale I B M też nie próżnuje i oprócz własnych dysków i procesorów mamy zamiar wyprodukować własne karty, znaczy tak właściwie już są dostępne te karty, ale jeszcze nie na szeroką komercję. E, karty graficzne to będzie I U, czyli I B M e, Intelligent Unit, Artificial Intelligence Unit, I B M przed tym, tak jest. I to będą karty, to będą karty do sztucznej inteligencji już dedykowane pod specyficzne zastosowania właśnie modeli i modułów, o których Artur wspominał. Można zaczynać od małych rozwiązań, można dodawać poszczególne nody i dyski, można iść potem w kierunku wielkich, wielkich rozwiązań albo bardzo wielkich rozwiązań, czyli stakować szafy rakowe i rozciągać to wszystko, to wszystko między sobą. Przechodzimy, żeby was nie zanudzać, bo tutaj obiad nad nami już wisi nieuchronnie, a powiedzmy sobie szczerze, większość z nas tutaj jest dla tego powodu, <laughs> żartuję sobie. Szereg mechanizmów, które otrzymujecie na dzień dobry w licencji, nie musicie za nie dodatkowo płacić, czyli macie to wszystko, o czym wspominaliśmy, czyli macie e, możliwość klastrowania, e, kopie migawkowe, bezpieczeństwo, backupy, restory, wysoką dostępność disaster recovery i oprócz tej funkcjonalności, jak na przykład centralizacja storage'u, instalujecie sobie Fusion na, na wszystkich klastrach OpenShiftowych, centralny storage, e, oszczędność miejsca, oszczędność pieniędzy, czyli wychodzimy z wewnętrznego storage'u, który mamy e, gdzieś zintegrowany w klaster celem właśnie tego centralnego storage'u. Fusion może być, Fusion może być, przełączę na kolejny slajd, Fusion może być też y, fantastyczną centralką backupową dla waszych wszystkich klastrów OpenShiftowych, czyli model Hub and Spoke. E, instalujecie małe komponenty na klastrach OpenShiftowych, one komunikują się z Fusionem, który wrzuca dane backupowe na siebie i trzyma na wewnętrznych dyskach, albo przerzucacie to politykami e, wbudowanymi na jakiś zewnętrzny opasły S trzy, bo na przykład jest taniej, ale czy to, musi, czy to jest S trzy e, fizyczne, czy to jest S trzy gdzieś w formie chmurowej, czyli on-prem, off-prem. No i oczywiście wirtualizacja, która dochodzi do tego i te wszystkie narzędzia, które, O których wspominaliśmy wcześniej, również dotykają wirtualizacji, czyli możecie backupować swoje maszyny wirtualne w bardzo prosty sposób, odtwarzać na tych klastrach, na innych klastrach OpenShiftowych, czyli pełna transparentność i przejrzystość, no i w końcu również integracja z e, to, o czym nawiązanie do, do prezentacji wcześniejszej Artura, e, z watsonxem. Chcecie pozyskać sztuczną inteligencję, chcecie mieć ją u siebie wewnętrznie, chcecie to wdrożyć w bardzo szybki sposób, chcecie już mieć gotowe rozwiązanie, gdzie tylko ładujecie dane, no bo de facto tak do, dobra będzie ta sztuczna inteligencja, jakie dane dostarczymy tej sztucznej inteligencji, bądź jak dużo te dan- tych danych dostarczymy, a musimy dostarczyć szybko, żeby ona dobre wyniki i w miarę e, adekwatne wyniki nam wypluwała. Więc to jest też fenomenalne rozwiązanie, jeżeli chodzi o e, wdrożenie w takiej e, pełnej sztucznej inteligencji w bardzo szybki sposób u nas w środowisku.
Obecnie jest to unikalne rozwiązanie na rynku. Jak gdyby nie ma tak kompleksowego rozwiązania, które daje możliwość działania bez połączenia się z chmurą. Wszyscy inni muszą jednak w jakikolwiek sposób mieć interakcję z, ze sztuczną, sztuczną inteligencją w chmurce.
To, co teraz opowiadamy Wam, no to tak trochę brzmi marketingowo, nie pokazujemy zdjęcia, ale jak to pięknie się wszystko integruje, ale nie wierzycie. Nie, to też jest marketing, to sobie darujemy, ale nie wierzycie, możecie sprawdzić. Generalnie bierzecie, kontaktujecie się tutaj z firmą OSEC. Firma OSEC Wam wystawia licencję za darmożkę, zero złotych, fajna cena. Rok wsparcia w gratisie, czyli możemy wrzucić na produkcję, sześć terabajtów użytecznej przestrzeni, pełna, pełna funkcjonalność, nie, no dwa ograniczenia, czyli sześć terabajtów plus rok wsparcia w gratisie, nie? Więc po, po roku, no to po roku no, możliwością, ale też tym takim punktem, w którym musimy podjąć decyzję, co robimy z tym dalej. I testujecie i patrzycie, czy to w ogóle ma sens. Instalujecie sobie na klastrze OpenShiftowym, zobaczycie, jak się łatwo podłącza storage, zobaczycie, jak korzystać z funkcji backupowych i odtwarzania i de facto podejmujecie decyzję, co z tym dalej zrobić, czy chcecie, czy nie chcecie. Jeżeli zainteresowało Was to w jakiś sposób, jesteśmy tutaj, kręcimy się, tak więc służymy, jesteśmy do Waszej dyspozycji, albo wpadnijcie w czwartek na e, wyścigi konne, nie będziemy konno jeździć, ale będziemy pokazywać coś bardziej fajnego, będziemy pokazywać, jak działa sztuczna inteligencja, ale w praktyce, czyli już mniej slajdów, ale stanowiska, gdzie można dotknąć, kopnąć, pomacać i zobaczyć, jak to faktycznie działa na praktycznych przykładach w biznesowym zastosowaniu. Więc serdecznie Was zapraszamy.
Całe piętro Trybuny Honorowej będzie strefą demo przez całą konferencję, poza sesjami tematycznymi, które też bardzo ciekawie się, się zapowiadają, bo tak jak powiedzieliśmy, mamy bardzo ciekawych gości z zagranicy, praktyków, ludzi, którzy własnoręcznie wdrażali takie rozwiązania na świecie. Polecam serdecznie, zalecam wręcz się zarejestrować. Jeszcze trochę miejsc zostało, bo liczba miejsc jest ograniczona, ale gorąco polecam, zalecam. To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękujemy, mam nadzieję, że było ciekawie.